Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj w końcu przyszła chwila, na którą bardzo długo czekałem. Będę zakładał nowe koła do mojego Lexa. Jakie to koła, o jakich wymiarach, powiem Wam nieco później. Natomiast nie jest to wbrew pozorom główny temat dzisiejszego filmu, ponieważ przy okazji wymiany kół postanowiłem zająć się też tematem, jak dopasować koła aftermarketowe do samochodu, mając koła oryginalne. Słowo koła jest tutaj kluczowe, dlatego koła, nie felgi, ponieważ dopasować musimy całe koła, a nie same felgi. Liczą się nie tylko felgi, jakie założymy, ale też opony, jakie na nich będą, ponieważ wbrew pozorom nie jest to tak obojętne i opona musi się przede wszystkim zmieścić na auto oraz musi mieć też określone parametry. A dzisiaj przygotowałem trzy rozmiary kół. Będą to 16, 17, 18. 16 są to koła, które mam obecnie na oponach wielosezonowych. Mam też koło zapasowe oryginalne od Lexusa w rozmiarze 17 cali. No i wcześniej wspomniane nowe koło w rozmiarze 18 cali. Jak się domyślam, koło założyć potrafi każdy, natomiast nie każdy potrafi rozpoznać, jaka felga będzie pasowała do naszego auta. I to mam właśnie dzisiaj zamiar wyjaśnić. Także dowiemy się, na co trzeba zwracać uwagę podczas zakupu nowych kół do auta, jakie parametry to koło musi spełniać i przede wszystkim, jakich rozmiarów musi być do tego opona. Mam zamiar to wszystko pokazać na przykładzie mojego auta. Wyjaśnię Wam, co to jest ET, jaki ono ma wpływ, co to jest otwór centrujący, a także gdzie znajdziemy tabliczkę informacyjną w naszym aucie, która będzie nam mówiła, jakie opony można dopasować do określonych felg. Ok, tak więc gdy wszystkie koła już mamy obok siebie, widzimy tutaj pewną zależność. Pomimo tego, że na każdym z kół jest inny rozmiar felgi, średnice całe razem z oponami są w zasadzie podobne. To jest właśnie jedna z kluczowych rzeczy, na jaką musimy uważać podczas doboru naszych kół. Niestety dzisiaj słabo się przygotowałem, nie wziąłem miarki, żeby zmierzyć i podać Wam konkretną średnicę każdego z kół razem z oponą. Natomiast widzicie, że poziomy są w miarę wyrównane. 18 jest nieco większa, natomiast jest to jeszcze na tyle nieduża różnica, że jest ona dopuszczalna. 17 z 16 w zasadzie są tej samej wielkości. 18 siłą rzeczy parę milimetrów jest wyższa. Co to ma za znaczenie, jaką różnicę robi cała średnica koła, jeśli jest większa bądź też mniejsza od koła nominalnego? Kołem nominalnym możemy nazwać 17 przede wszystkim, ponieważ jest ona w standardowych wymiarach, takich jakie auto było wypuszczane z fabryki. Także przede wszystkim dobór felg oraz opon będziemy bazowali na tym kole, ponieważ jest ono jakby punktem wyjściowym, do którego musimy dostosować nowe koło. Koło nominalne 17 ma rozmiary 215 na 45 na 17. 16, na której jeździłem do tej pory, ma wymiary 205 na 55 na 16. Natomiast 18, którą zakupiłem, jest o szerokości 225, profilu 40 i rozmiar felgi 18 cali. Są to optymalne wymiary kół, które pasują do tego auta. I teraz przejdziemy właśnie do tej kwestii, co znaczy pasują. Aby pasowały koła do auta, przede wszystkim musimy zwrócić uwagę, aby nie wystawały one poza obrys nadkola oraz żeby nie chowały się też za głęboko, ponieważ mogą wtedy obcierać się o elementy zawieszenia, co wtedy uniemożliwia jazdę jakąkolwiek samochodem. Dlatego w tym momencie nasuwa się tutaj temat słynnego ET, czyli osadzenia felgi. Każda felga ma różne ET w moim przypadku i tak Seryjne ET felgi jest to ET50, 16 ma natomiast ET45, 18 jest również ET45. I teraz co te ET mówią i które ET mówi o tym, czy będzie koło bardziej wystawało, czy będzie się bardziej chowało. Tutaj jest w tym momencie bardzo łatwy sposób na pokazanie tego. Co prawda te dwa koła mają ET45, natomiast różnią się szerokością. Tutaj ta felga ma rozmiar 7 cali, ta ma natomiast 8 cali, co oznacza, że mimo że ET jest takie samo, to felga będzie wystawała zarówno od strony zawieszenia trochę bardziej, jak i od strony błotnika będzie wysunięta nieco więcej. Koło fabryczne oczywiście siedzi głęboko w nadkolu, także tutaj w zasadzie o tym kole nie będziemy mówić. Tak jak wspomniałem wcześniej, pokażę Wam teraz, gdzie jest tabliczka informująca o tym, jakie koła powinny siedzieć na naszym aucie oraz również jakie ciśnienie w kołach powinno być napompowane przy określonych prędkościach, jakimi jeździmy najczęściej. W przypadku Lexusa jest to po otwarciu drzwi od strony kierowcy. Tak jak widzicie, są tutaj opisane fabryczne koła 215, 45, 17. Jest też dopuszczone 205 na 55, 16, czyli dokładnie takie koła, jakie ja miałem w tym momencie założone. Oczywiście nie oznacza to, że możemy mieć tylko i wyłącznie 16 i 17 na tym aucie, ponieważ producent dopuszcza też koła o rozmiarach większych. Tylko wtedy musimy po prostu stosować się do tego, co wspomniałem wcześniej, czyli średnica całego koła nie może odbiegać znacząco od średnicy koła nominalnego, ponieważ wtedy może mieć to znaczenie na przekłamywanie licznika. I w przypadku, jeśli byśmy jechali za szybko, możemy się nawet zdziwić, jak policja nas zatrzyma i powie, że jechaliśmy o tyle szybciej, mimo że my byliśmy pewni, że jedziemy wolniej. Także to jest jedna z rzeczy, która może mieć wpływ. Oraz kolejną rzeczą, może nawet ważniejszą bym powiedział, jest wpływ większego koła na przyspieszenie, ponieważ jak wiemy, koło większe musi się napędzić z większej średnicy, co może mieć wpływ na przyspieszenie auta. Może nie będą to jakieś mega różnice, natomiast jakieś różnice będą. Faktycznie będzie to miało odzwierciedlenie w przypadku, kiedy na przykład używamy auta do jazdy po torze, bądź też bardziej wyczynowo. W codziennym użytkowaniu nie powinno mieć to aż takiego wpływu, natomiast musicie wiedzieć, że po prostu takie różnice mogą zaistnieć. Weźmy do przykładu felgę 16. Jak widać, na każdym z ramion są jakieś napisy, które o czymś świadczą. I właśnie tutaj powinniśmy szukać całych naszych parametrów, jakie musimy znać, aby dobrać nowe koło. Może pokażę to nieco z bliska. Tak więc ta felga, jak widać, ma szerokość 7 cali i średnicę 16. Jest tutaj też wybita marka felgi. Na feldze znajdziemy też dużo innych parametrów. Nie do końca wszystkie nas interesują, dlatego Wam pokażę, które są dla nas istotne. Tutaj na tym z ramion mamy napisany, jaki jest rozstaw. Jest tutaj 114. Otworów jest 5, także to jest logiczne, jest to 5 razy 114, dokładniej mówiąc 114,3. I pod spodem jest ET.
Jest to może trochę mało widoczne, ponieważ felga jest w tym momencie brudna, natomiast musicie mi uwierzyć na słowo. Weźmiemy teraz oryginalną 17. Ta felga jest nieco czystsza, ponieważ nie jeździła na aucie. Tak samo tutaj macie 17 cali, 7J szerokość. Producent Toyota. Tutaj ten parametr jest to ET. Jeden z kolejnych parametrów, jaki możemy znaleźć na felgach, jest to nośność. Mówi ona o tym, czy felga nadaje się do auta osobowego, czy też do auta terenowego typu SUV i tak dalej. W tym wypadku akurat moje felgi posiadają wszystkie wymiary wypisane na ramionach felg. Natomiast są też felgi, które ma wypisany rozstaw śrub oraz inne parametry też na rancie felgi, czyli po prostu w tym miejscu. Także przede wszystkim z tyłu felgi zawsze powinniśmy znaleźć jakieś parametry, jakie ta felga posiada. Kolejną bardzo istotną rzeczą jest średnica otworu centrującego. Co to jest w tym momencie otwór centrujący? Jest to ten otwór tutaj, czyli miejsce, w którym koło wchodzi na piastę. W przypadku felgi seryjnej, jak widać, żaden pierścień centrujący nie jest tu potrzebny. Natomiast przy kołach, które nie są oryginalne, na ogół te pierścienie są wymagane. Oczywiście może się zdarzyć, że akurat wymiary przypasują do naszego auta, natomiast bardzo często jest jednak tak, że musimy te pierścienie dokupić. I tak tutaj na przykład widać, że ta felga nie jest oryginalnie od tego auta, nie była ona tutaj fabrycznie przeznaczona, dlatego taki też pierścień centrujący tutaj się znajduje. Być może w tym momencie nie widać za bardzo, ponieważ jest przybrudzona i się już trochę zlała z felgą, natomiast na pewno tutaj jest. Tak więc, tak jak mówiłem, na nowym kole pierścień centrujący też muszę mieć. Dlatego jak widać, jest tutaj już pierścień centrujący założony. Musiałem go dokupić, musiałem wymiary dopasować i w tym momencie koło już można zakładać na auto. Jak nie trudno się domyślić, koło nachodzi na piastę tutaj w to miejsce. Także do tego wymiaru musimy dopasować, do tego zewnętrznego wymiaru musimy dopasować pierścień centrujący. Mogę podpowiedzieć już w tym momencie, jakby ktoś szukał, pierścień centrujący, jaki musimy szukać, musi mieć wymiary wewnętrzne 60,1. Takie ma wymiary piasta w Lexusie i takie właśnie potrzebujemy. Ok, tak więc teraz przejdźmy do kolejnej kwestii, czyli ET. Kwestię ET wyjaśnię Wam z tego miejsca, ponieważ chcę Wam pokazać, jak koło chowa się w nadkole, jakie znaczenie ma szerokość felgi oraz jej ET właśnie. Tutaj mam koło oryginalne 17, dlatego pokażę Wam, jak fabrycznie siedzi koło w nadkolu. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Jak widać, od góry koło się całkowicie chowa. Tak więc to wygląda na 16.
Tu jest ET już trochę płytsze, także felga trochę bardziej wychodzi do zewnątrz. Ok, tak więc tak to wygląda na 16 oraz na 17. To jak to wygląda na 18 pokażę Wam na końcu, ponieważ mam zamiar zaprezentować Wam auto na nich. W tym momencie pokazałem Wam, jak wpływa ET na odstawanie koła do nadkola. Teraz pokażę Wam natomiast drugą stronę, na co musimy zwrócić uwagę, co może świadczyć o tym, że koło się nie zmieści. Ale żeby Wam to pokazać, muszę najpierw skręcić koło. Tak więc, tak jak widzicie, tu jest drugi parametr ET, na jaki musimy zwrócić uwagę. Jak widać, felga jest dość blisko wahacza, natomiast nie na tyle blisko, żeby uniemożliwiało to jazdę autem. I sądzę, że jeśli chodzi o kwestię ET, na tym poprzestaniemy. Można oczywiście wejść na stronę internetową na kalkulator ET, który nam podpowie, jakie parametry felgi będą pasować do naszego auta. Natomiast nie będzie to i tak efekt wizualny, który Wam pokazałem przed chwilą. Natomiast takie kalkulatory nie pokażą Wam, jak to w praktyce wygląda, ponieważ takie kalkulatory też się mogą mylić. Także nie możemy tego brać na jeden na jeden, że jeśli kalkulator powiedział, że koło się zmieści i będzie pasować, to faktycznie tak będzie. Sądzę, że w tym momencie już nie ma to sensu na przekładanie koła na 17 i pokazywanie Wam odstępu od wahacza w 17. Natomiast zrobię to w 18, ponieważ ta felga ma znaczącą różnicę w szerokości, pomimo takiego samego ET jak jest w tym momencie na 16, także może to mieć jakieś znaczenie. Tak więc biorę się za przekładkę koła i za momencik pokażę Wam, jak to wygląda w przypadku koła 18. Ok, koło 18 założone. Pokażę Wam w tym momencie, jak to wygląda przy feldze 8 cali. Jak widać, jest tu trochę mało miejsca, natomiast felga bezproblemowo mieści się pomiędzy wahaczem i na pewno nie będzie nigdzie obcierać. Tutaj ta śruba od wahacza górnego też nie będzie przeszkadzać, ponieważ ona jest w miejscu, także tutaj nie ma prawa się nic stać. W przypadku, jeśli byśmy założyli za wysoką oponę, no to wtedy ta śruba faktycznie może tą oponę obcierać. W moim przypadku opona jest dość niska, jest wszystko wymierzone, także jestem pewien, że faktycznie to koło się zmieści i nie będzie nic się z tym działo. Kolejna kwestia, na jaką musimy uważać, jest to odległość opony od nadkola. Jak widać u mnie ta opona ma jeszcze sporo miejsca, natomiast miałem już w poprzednim aucie felgę o rozmiarach 18 cali, gdzie opona była za wysoka i obcierała mi o nadkole, przez to wytarła mi dziurę nawet w nadkolu. Tak samo musimy zwrócić uwagę też z tyłu, czy wtedy takie koło nie będzie obcierało z tyłu. Kolejny mały szkopuł, który robi wielką różnicę, choć może wydawać się dość błahą sprawą. Są to nakrętki kół, ponieważ są takie felgi, ja na przykład właśnie takie kupiłem, gdzie otwory na nakrętkę oryginalną są nieco za wąskie i w tym momencie, jeśli chcemy zakręcić koło, nie mamy miejsca, żeby podejść kluczem, żeby to koło dokręcić tak jak należy. Dlatego wtedy trzeba pomyśleć o nowych nakrętkach. Ja postanowiłem, że kupię sobie już nieco ciekawsze, nieco lepsze, dlatego ja się zdecydowałem na nakrętki Epmana QT o rozmiarach 12 na 1,5. Czym one się różnią przede wszystkim? Za chwilę Wam pokażę. Po lewej stronie oczywiście seryjna, po prawej stronie nowa nakrętka.
Jak widać, jest ona tutaj w tym korpusie już węższa na klucz 17, ta natomiast jest na klucz 19, co jest oczywistą sprawą, że w przypadku klucza 19 potrzebujemy więcej miejsca, żeby ten klucz na tą nakrętkę naszedł, niż w przypadku tutaj, gdzie jest klucz 17. Widać tutaj jasno, że ten stożek jest szerszy niż miejsce na nałożenie na klucz. Tutaj natomiast ten stożek wiele się nie różni, jeśli chodzi o średnicę całej nakrętki. Jest to może taki bajerek, który dodaje też trochę uroku kołom, natomiast przez to może się okazać, że nie zakręcimy nowego koła na auto. Sam się niestety o tym przekonałem, ponieważ na te nakrętki musiałem czekać dłużej niż się spodziewałem. Dlatego musiałem wtedy kombinować z kluczem, żeby zmieścił się w ogóle w otwór, żeby móc to koło dokręcić i bezpiecznie jeździć. Tak więc dla wytrwałych jeszcze taki mały bonusik. Mam zamiar zważyć koła i porównać wagę starego koła z nowym. Starego mam tu na myśli 16, na której jeździłem, oraz 18, którą właśnie zakupiłem. Ok, zerujemy wagę i wjeżdżamy. Przytrzymuję tylko palcem. 21,2 kg. Waga wyzerowana 19 kg. Tak. Jak widać, różnica jest tutaj potworna. 16 waży 19 kg, 18 waży ponad 21 kg, czyli jest 2 kg różnicy na jednym kole. Co daje łącznie oczywiście 8 kg masy nieresorowanej więcej na kołach, co może mieć znaczący wpływ na prowadzenie auta. Przyszedł czas, żeby Wam pokazać, jak wygląda osadzenie koła 18 względem nadkola w moim aucie. Jak widać, koło równa się z nadkolem, natomiast od niego nie odstaje. Czyli jest to jak najbardziej dopuszczalne. Tak to wygląda od przodu. Tak więc teraz już mogę się Wam pochwalić, jak wygląda auto na nowych kołach.
Tak więc tak się prezentuje auto na nowych kołach. Nie wspomniałem Wam jeszcze, jaki to jest model. A są to felgi NK SC22, czyli popularna Wakasa. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dla mnie efekt jest naprawdę mega. Auto w końcu wygląda tak, jak należy. Z góry Was przepraszam za to, jak auto jest brudne. Niestety mamy pogodę, jaką mamy, jest już jesień. Także ciężko jest utrzymać auto na co dzień w czystości. Dlatego stawiłem Wam też przebitki, jak wygląda auto z innego miejsca, będąc trochę czystszym. Mam nadzieję, że udało mi się trochę przybliżyć kwestię doboru kół do auta, że będzie to teraz dla Was odrobinę łatwiejsze. W głowie mam jeszcze kilka nowych, fajnych pomysłów na filmy, dlatego śledźcie mój kanał, subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę, jeśli się podobało. Jeśli się nie podobało, możecie też zostawić łapkę w dół. Takie opinie też są cenne. Zachęcam Was też do śledzenia mojego Instagrama, gdzie znajdziecie więcej informacji o tym, co się dzieje oraz kiedy można się spodziewać nowego filmu. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie, cześć.